Wyniki wyborów w dwa tysiące dwudziestym roku są już ustalone. Trump wygrywa i kontynuuje demontaż skorumpowanej zbrodniczej partii demokratów, która próbowała zniszczyć Amerykę i zastąpić ją komunistycznym reżimem autorytarnej tyranii lewicy. Jak to osiąga? Prezydent Trump ma tajną broń. Co to za tajna broń, która zostanie przywołana, by ocalić Amerykę? To czternasta poprawka do Konstytucji Stanów Zjednoczonych Ameryki. Jak czternasta poprawka daje Trumpowi moc odebrania władzy zdrajcom? Czternasta poprawka, pełny tekst oryginalny angielski w opisie, odnosi się bezpośrednio do uprawnień rządu federalnego w postępowaniu z urzędnikami, osobami fizycznymi i stanami, które są zaangażowane w rebelię przeciwko Stanom Zjednoczonym Ameryki. W szczególności czternasta poprawka przyznaje prezydentowi Stanów Zjednoczonych uprawnienia między innymi do aresztowania i przetrzymywania przez czas nieokreślony wszystkich urzędników publicznych, w tym burmistrzów, gubernatorów, ustawodawców stanowych, sędziów federalnych i funkcjonariuszy organu ścigania, którzy popierają bunt przeciwko Stanom Zjednoczonym lub którzy udzielili pomocy wrogom Ameryki. Znajduje się to w sekcji trzeciej. Dodatkowo może zlikwidować stanowiska w Izbie Reprezentantów w Kalifornii i innych stanach, które są zaangażowane we wspieranie platform cenzury Big Tech, które wspierają bunt przeciwko Stanom Zjednoczonym i ograniczają prawo obywateli w wieku uprawniającym do głosowania do udziału w wyborach, na przykład poprzez cenzurę. Oznacza to, że głosy kolegium elektorów również zostałyby proporcjonalnie zmniejszone w tych stanach. Tutaj sekcja druga miałaby również zastosowanie do stanów takich jak na przykład Oregon, które podobno finansują instalacje obozowisk wojennych, w których mieszczą się powstańcy, którzy każdej nocy są uwalniani ze smyczy, aby zaatakować budynki federalne i federalnych funkcjonariuszy organów ścigania. Dodatkowo może wyeliminować wszelkie federalne wsparcie finansowe dla miast i stanów, które są zaangażowane w powstanie lub rebelię przeciwko Stanom Zjednoczonym. Sekcja trzecia wyraźnie stwierdza, że wszystkie takie roszczenia federalnych zobowiązań pieniężnych wobec Stanów będą uznane za nielegalne i nieważne.
W istocie czternasta poprawka przyznaje obywatelom amerykańskim równą ochronę na mocy prawa, ale dla urzędników publicznych lub stanów, które są zaangażowane w powstanie lub rebelię przeciwko Stanom Zjednoczonym, ta równa ochrona zostaje cofnięta. Demokraci już to wszystko wiedzą, dlatego realizują teraz plan chaosu wyborczego i liczą na to, że wprowadzą masowe zamieszanie w cały proces wyborczy, z którego zamierzają dokonać nielegalnego zamachu stanu w celu wyeliminowania Trumpa z urzędu i przejęcia władzy politycznej nad narodem. Raczej oczywistym jest fakt, że w tej chwili Kalifornia, Oregon, Waszyngton, Nowy Jork, Illinois i wiele innych stanów jest zaangażowanych w otwarty bunt przeciwko Stanom Zjednoczonym i że tysiące urzędników publicznych w tych stanach, czy to burmistrzów, gubernatorów, jakichś stanowych ustawodawców, szefów policji i tak dalej, udzielają pomocy i wspierają bunt. Zgodnie z czternastą poprawką Trump musi jedynie ogłosić powstanie, a wtedy burmistrz Chicago, Portland, Seattle, a nawet burmistrz Nowego Jorku zostaną aresztowani i usunięci z urzędu za złamanie swojej przysięgi urzędowej. Wszyscy ci burmistrzowie, jak i wielu innych, złożyli przysięgę, że będą przestrzegać i bronić Konstytucji Stanów Zjednoczonych, ale naruszyli swoje przysięgi, a czternasta poprawka oznacza, że unieważnili swoje prawo do równej ochrony na mocy prawa. Eee, czyli tak, ponieważ naruszyli Konstytucję Stanów Zjednoczonych i aktywnie zaangażowali się w bunt przeciwko Stanom Zjednoczonym, innymi słowy nie korzystają już z ochrony wynikającej z Konstytucji. Eee, ponadto prezydent Trump może też wyeliminować miejsca w Izbie Kongresu dla stanów popierających bunt, zmniejszając przy tym ich udział w Izbie. Oznacza to, że liczba głosów w kolegiach elektorów w poszczególnych stanach jest również ograniczona, ponieważ te liczby są oparte na liczbie przedstawicieli Izby i Senatu w każdym stanie. Wynika to z faktu, że stany te wspierają wysiłki Big Tech, aby odmówić konserwatystom prawa do udziału w wyborach i głosowaniu poprzez ukierunkowaną politycznie cenzurę i taktyki tłumienia wyborców obecnie stosowane przez takie, takich potentatów jak Google, Facebook i innych gigantów technologicznych. Sekcja druga czternastej poprawki w szczególności dotyczy powstrzymywania wyborców. Mówi się, że stany, które popierają zniesienie praw obywateli do udziału w głosowaniu, utracą część swoich miejsc w kongresie, a także reprezentację kolegium elektorów.
Obecnie najbardziej takie jawne i oczywiste tłumienie wyborców jest przeprowadzane przez platformy tak zwanego Big Techa, czyli platformy takie jak Facebook, Google, Twitter, YouTube. Podobne też się podejmują takie próby Microsoft, Apple, Vimeo i inni giganci technologiczni. Firmy te otrzymują pomoc przez liczne lewicowe miasta i stany, które często przyznają tym firmom odroczenia w podatku od nieruchomości, ochronę prawną przed uzasadnionymi śledztwami lub postępowaniami. Innymi słowy, stany takie jak Kalifornia aktywnie chronią platformy Big Tech, które tłumią udział wyborców poprzez ukierunkowaną politycznie cenzurę, a to stawia Kalifornię w fakcie naruszenia sekcji drugiej czternastej poprawki. Co więcej, prezydent Trump może aresztować i uwięzić wszystkich sędziów stanowych i federalnych, którzy udzielili pomocy lub jakiegokolwiek wsparcia powstańcom, na przykład zwalniając ich bez postawienia zarzutów po aresztowaniu za udział w zamieszkach lub napaści na funkcjonariuszy organów ścigania. Oznacza to, że wszyscy finansowani przez Sorosa prokuratorzy okręgowi i sędziowie amerykańscy, którzy poparli powstanie, mogą teraz zostać aresztowani i usunięci ze stanowiska za jednym zamachem. E, tutaj należy wspomnieć, że przedstawiciele demokratów w Oregonie, Waszyngtonie, Kalifornii, Nowym Jorku, Illinois i innych stanach otwarcie przyznali ochronę, a w niektórych przypadkach faktyczne fundusze terrorystom z B L M. Oznacza to, że ci urzędnicy są współwinni buntu przeciwko Stanom Zjednoczonym. Sekcja trzecia czternastej poprawki stanowi, że nie mogą oni pełnić żadnych funkcji publicznych, cywilnych ani wojskowych. Wreszcie sekcja czwarta czternastej poprawki mówi, że ani Stany Zjednoczone, ani żadne państwo nie przyjmie ani nie spłaci żadnego długu, ani zobowiązania zaciągniętego w celu wsparcia powstania lub buntu przeciwko Stanom Zjednoczonym. Oznacza to, że miasta i stany, które ponoszą ogromne straty gospodarcze z powodu wsparcia dla zamieszek i powstań takie jak Portland, Seattle, Los Angeles, Chicago czy Nowy Jork, nie mogą rościć sobie żadnych praw do pieniędzy federalnych, aby pokryły ich straty. Ich straty powstały bowiem w wyniku poparcia dla aktów powstania i buntu przeciwko Stanom Zjednoczonym, no a w związku z czym Stany Zjednoczone nie mają obowiązku zwracania im tych strat. Wszystko to wyjaśnia nam, dlaczego Nancy Pelosi niedawno ogłosiła prezydenta Trumpa i partię republikańską wrogami państwa. Jest to rodzaj języka, którymi posługiwałby się przewodniczący Izby tylko wtedy, gdyby zamierzał dokonać gwałtownego zamachu stanu, po którym nastąpiłaby masowa eksterminacja przeciwników politycznych. Teraz, aby to wszystko zainicjować, jedyne co Trump musi zrobić, to oficjalnie ogłosić powstanie.
I tutaj powodem, dla którego demokraci oszaleli, gdy Trump wygrał wybory w dwa tysiące szesnastym roku, jest to, że sprawowanie urzędu prezydenta daje tej osobie dostęp do wszelkich uprawnień, które Konstytucja Stanów Zjednoczonych przyznaje prezydentowi. Jedną z tych kompetencji jest uprawnienie do ogłoszenia powstania przeciwko rządowi. Taka deklaracja wyzwala ogromne uprawnienia rządu, które są następnie kierowane przez prezydenta przeciwko wrogom wewnętrznym, którzy prowadzą wojnę ze Stanami Zjednoczonymi. Jest oczywistym, że ta wojna w zasadzie już trwa, która, którą toczą co noc radykalni, skrajnie lewicowi terroryści. Tę wojnę wspierają i wspomagają giganci technologiczni, którzy cenzurują wszystkich krytyków, powstańców, jednocześnie wspomagając ich akty zdrady, umożliwiając wykorzystanie ich platform do koordynowania ataków na Amerykę. Lewicowi burmistrzowie, gubernatorzy, sędziowie, przedstawiciele stanu i inni składający przysięgę urzędnicy również są otwarcie zaangażowani w powstanie przeciwko Stanom Zjednoczonym, a deklaracja Trumpa o otwartym powstaniu umożliwi ich aresztowanie i odsunięcie od władzy. To jest to, co właśnie Trump musi zrobić, aby ocalić Amerykę. Jest jednak mało prawdopodobne, aby przed wyborami ogłosił powstanie. Wydaje się, że taka akcja nastąpi dopiero po wyborach. Ze strategicznego punktu widzenia Trump powinien ogłosić powstanie przed wyborami, ponieważ pozwoliłoby mu to na zakwestionowanie głosów kolegium elektorów ze stanów popierających otwarty bunt przeciwko Stanom Zjednoczonym. Nawet jeśli Trump ogłosi powstanie zaledwie na dzień przed wyborami, daje mu to podstawę, dzięki której może kwestionować głosy kolegium elektorów z powstańczych stanów, takich jak Kalifornia. Daje to również Trumpowi możliwość aresztowania wszystkich skorumpowanych lewicowych urzędników dzień po wyborach, zaprzestając ich przestępczych prób fałszowania kart do głosowania po tym, jak próbują wygrać, oszukując w tygodniach poprzedzających same wybory. Trump może też w dużej mierze przerwać ten wysiłek, po prostu ogłaszając powstanie i aresztując wszystkich tych zdradzieckich aktorów dzień po wyborach. I co za tym idzie, nie będą mogli więcej fałszować kart do głosowania, jeżeli siedzą w więzieniu. Dodatkowo Trump ma również po swojej stronie podpisaną przez Obamę ustawę N D A A. czternasta poprawka jest kluczem do tego wszystkiego, ale obok tego nie możemy właśnie zapominać, że Barack Obama podpisał ustawę N D A A, która miała zostać przekazana Hillary Clinton jako broń przeciwko patriotom i konserwatystom, a teraz ta broń rządowa jest w rękach Trumpa i może on użyć jej przeciwko sympatykom komunistów i zdradzieckich powstańców.
Dodatkowo obecnie odbywa się taka działalność obozowa, nazwijmy to, organizowana przez FEMA, która moim zdaniem w rzeczywistości polega na przygotowaniu tych obozów, aby pomieścić lewicowych zdrajców, którzy zostaną masowo aresztowani w nadchodzących miesiącach, bo tych irracjonalnych, szalonych, bezprawnych szaleńców nie można zrehabilitować, aby ponownie dołączyli do społeczeństwa. W najlepszym przypadku naród będzie musiał składować ich, brzydko mówiąc, w obozach jenieckich przez dłuższy czas. Dlaczego demokraci nie zniszczą Ameryki, ale uda im się zniszczyć własne miasta i państwa? To proste, pomimo najlepszych wysiłków, by rzucić ten naród na kolana, demokraci poniosą porażkę w swoich próbach zniszczenia Ameryki. Uda im się jednak wyniszczyć własne miasta i wywołać ekonomiczną implozję, w wyniku której większość lewicowych miast Ameryki pogrąży się w statusie trzeciego świata w ciągu najbliższych pięciu lat. Kalifornia ledwo jest w stanie teraz nawet utrzymać włączone światła. Poczekajmy tylko, aż zabraknie im stu miliardów dolarów na tegoroczny budżet. I nie mogą zmusić tutaj Trumpa, żeby w cudzysłowie wykupił ich za pieniądze federalne. Niedługo też rozpoczną się masowe zwolnienia rządu i cięcia emerytur w stanach rządzonych przez demokratów, takich jak Nowy Jork i Kalifornia. To będzie dosyć brutalne, a każdy zarabiający, który teraz ma możliwość ucieczki z takich stanów, w zasadzie jest już w drodze i zostawiają za sobą miasta widma wypełnione przestępcami bezdomnymi, lewicowymi terrorystami i zubożałymi odbiorcami pomocy społecznej. Ostatecznie demokraci implodują i zniszczą własną przyszłość. Po nieudanej próbie powstania Partia Demokratów zostanie rozwiązana, a tysiące byłych funkcjonariuszy demokratów zginie lub zostanie uwięzionych. Taki los wybrali, ponieważ nie chcą żyć w pokoju z ludźmi o różnych poglądach politycznych. Tylko dlatego, że Trump wygra, nie oznacza, że demokraci nie zgotują piekła Amerykanom na tak długo, jak to możliwe. W nadchodzących miesiącach można się spodziewać ogólnokrajowych ataków na sieć energetyczną, dostawę żywności, infrastrukturę paliwową i telekomunikację. Ponadto zdradzieccy giganci technologiczni będą nadal eskalować swoje nielegalne wysiłki cenzury, aby uciszyć wszystkie proamerykańskie głosy, jednocześnie wzmacniając głosy terroryzmu i komunizmu. Robi się naprawdę interesująco. Jeżeli myślimy, że rok dwa tysiące dwudziesty był kiepski, to wszystko zaczyna się dopiero rozkręcać. Do usłyszenia.